Sytuacja, o której myślisz na ten czas, nie do końca jest jasna i klarowna. Może jest coś, czego Ty nie wiesz, ale powiem Tobie tak. Wszystko będzie zmierzało w dobrym kierunku, w dobrą stronę. Uda się uniknąć Tobie jakiegoś problemu, uda się coś ominąć, przed czymś obronić. Masz tutaj pokazaną tarczę ochronną w tej sytuacji i nastąpi zawieszenie. Zawieszenie jakiejś sprawy, jakiejś sytuacji, tak jakbyś dostał czy dostała więcej czasu na coś, na jakieś przemyślenie czegoś i będziesz tutaj w tej sytuacji e, mieć powody do radości, mieć powody do świętowania. Następuje tutaj uzdrowienie, rozświetlenie Twojej sytuacji. E, możesz z pewnych kontaktów też, mm, widzę, wycofać się, żeby znaleźć ciszę i spokój, ale widzę też, że będziesz w tej sytuacji odnajdywać mm, ludzi, którzy będą po prostu po Twojej stronie, czy też będą razem z Tobą um, świętować Twój jakiś sukces. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.